Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. Dużo słów padło, przysłuchiwałem się tej debacie ze strony lewej, odnośnie telefonu zaufania dzieci i młodzieży. Oni są wszyscy bardzo szczęśliwi, że dziesięć milionów złotych z budżetu każdy Polak musi się na to zrzucić. I coś się okazuje. Proszę powiedzieć tak lub nie, bo tego nie wiem. Pierwsze, co zrobiłem, otworzyłem sobie internet w wyszukiwarce Google, telefon zaufania dzieci i młodzieży, sześciocyfrowy, zaczynający się od sto szesnaście. Po dwóch czy trzech kliknięciach tej strony internetowej ukazują się po prostu promocje, można powiedzieć wprost, dewiacji i reklamy organizacji typu Ponton, typu Lambda, kampania przeciwko homofobii. Tęcza się leje wzdłuż i wszerz tej strony internetowej. Proszę powiedzieć, panie ministrze, czy na to pójdą nasze, Polaków, pieniądze? Dziękuję.
Bardzo dziękuję.